I tak oto jesteśmy w bazie widzów, którzy nie wiem, czy nam będą chcieli swoją bazę sprzedać, ale to możemy zobaczyć i dzisiaj będziemy z moim kumplem oceniać, na ile bazy tak naprawdę trzeba będzie wycenić.
Siema!
Więc stary, ja ci powiem tak, chodź rozejrzyjmy się po tej bazie po prostu, chodź za mną, chodź za mną.
Siemanko. No. Dobra, dobra, sorry.
Tutaj jest jakaś farma, farma, która w sumie, nie wiem, jest jakoś wyjątkowo niska, nie? Ten sufit jest jakiś taki, aha, bo tutaj są półpłytki, o nie.
No. Ale m- mało tu jest trochę.
No tak, nie wiem, dziwnie, ale dobra, chodź idziemy dalej, może coś będzie fajnego w tej bazie.
No.
Tutaj nie wiem, czy to jest kogoś pokój, jak to jest kogoś pokój, to nie wiem, dlaczego jest on w przedpokoju do farmy. Może lubi pokój gościnny, no nie wiem, czy to, czy to gościnne, stary, <laughs> kogoś usypiać koło, koło zwierząt, no.
Może to jest pokój gościnny? <chuckles> Na korytarz.
A tutaj mamy korytarz i wszystko w tej bazie, stary, jest jednobarwne, totalnie, to znaczy tam było wszystko z drewna, to jest wszystko z kamienia. O, a tutaj coś się zmienia nagle, popatrz, to jest chyba, tu jest pokój rozpraw.
No, no, no. Cudny obrad. No, no, no.
Obrad, rozpraw, obojętne, wszędzie się ten, gada nad losami ludzi. I nie wiem, no fajne, nawet można sobie posiedzieć, no.
Ej, ale fajne. Fajne, można sobie usiąść, nie?
Chodź, idziemy dalej zwiedzać. Tu jest kosz, tylko tutaj ten, ten, ten kosz jest w bardzo dziwnym położeniu, to znaczy, proszę się pyta, kim jesteśmy.
Dobra. O nie! Ej, a dobra, wyszedłem. No.
Aha, bo oni nas nawet nie mogą uderzyć i sprawić naszych ników, mamy creative'a. Chodź wyżej, tutaj po schodach. Nikt tu nie mieszka, więc tutaj chyba jest pokój gościnny i tutaj, nie wiem, O C B stary, jakby tutaj, no nie fajny ten pokój gościnny. Tu jest wyjście na górę, chodź, pójdziemy, jesteśmy inwestorami.
A gdzie jesteś? Ta, jesteś, bo się pytali, kim jesteś.
A ty napisałeś, że jesteśmy inwestorami.
<chuckles>
No w sumie to jesteśmy inwestorami. Inwestujemy w bazy widzów, które no na pewno się nie zwracają, bo je po prostu wysadzamy, ale wiecie. Inwestujemy w przyszłość. Zabijamy? Oni się pytają, czy nas zabić?
Ale mogą zarobić.
Ej, gdzie ty jesteś? Aha, jesteś tutaj, dobra, no.
Ej, no. No, ja cię szukałem właśnie.
Tu jest dalsza część bazy, więc ta baza nie jest taka mała szczególnie.
No.
A tu jest kolejna farma. Czy oni mają farmy prywatne? Czy każdy w pokoju ma swoją prywatną farmę?
No.
Oni dalej nie wiedzą, kim jesteśmy.
Też, też mi się wydaje, że każdy ma swoje.
Ej, lol. Przecież ja mam skina swojego, oni mówią, że nie wiedzą o C B. Ej, a tutaj co jest? Tu jest po prostu, to jest po prostu takie pięterko. Okej, czy oni cię na wędkę złapali? Oni cię...
Ej, oni cały czas właśnie na wędkę mnie łapią.
<laughs> Okej. No dobra, więc słuchajcie widzowie, nie wiem na ile ten dom wycenić, o tym pogadamy zaraz, a ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kupowania baz. W serii, gdzie, tak jak no już chyba mówi to samo za siebie, kupujemy bazy widzów, próbujemy je wyceniać na jak najniższą cenę i patrzymy, za ile ludzie sprzedają dorobek swojego życia. Więc dobra, Daniel, słuchaj, na ile byśmy wycenili tą bazę, co? Jak myślisz?
No wiesz co, nie jest to jakaś kreatywna baza, no.
No nie jest to w ogóle kreatywna baza.
<chuckles> Nie wiem, jak tu wyceniasz.
Ej, chcecie nam sprzedać tą bazę?
Biorę krypami.
Z- zacznijmy od tego, czy oni w ogóle są będziemy do sprzedaży, bo szczerze mówiąc, no chcą, okej, okej.
Ej, chcą. Chcą.
Jesteśmy na wersji jeden piętnaście, więc tutaj nie ma nederytu, co, co kojarzę. No nie ma nederytu, dobra, więc tutaj musimy robić płatność w diamentach, stary.
Ja bym...
Myślę, że za tą bazę dałbym trzydzieści dwa diaksy. To jest moja oferta.
Dużo w sumie.
No w sumie dużo, ale to też nie do końca, wiesz, bo sprzedanie bazy za same diamenty to też nie jest specjalnie opłacalny biznes.
No. No ta, no, no, no.
Bo z trzydziestu dwóch diamentów tak naprawdę będziesz miał jedną zbroję. No może półtorej, wiesz o co chodzi.
Mhm.
To nie jest wcale dużo.
Ta, no.
Oni na razie stoją jak wryci i chyba nie za bardzo czają czacze.
No jasne. Oni chyba gadają na Discordzie może.
Może jeden shulker? Jeden shulker, ale dorzucacie mi swoje zbroje. Tak się trzeba targować, gościu. To nie ma, wiesz, że wymieni...
No. O kurde.
Za shulkera mogę im, znaczy, no, za shulkera to ja bym chciał bazę i ich zbroję od wszystkich. Tutaj dwie diaksowe sety i ten.
A ile shulker jest wart tak na diamenty, powiedzmy?
No wiesz co, trudno to jest przeliczyć. Na pewno wiem, że shulkera można w pieniądzach liczyć, wiesz? Przynajmniej na tym serwerze.
I ile pieniędzy?
No nie wiem, stary, szczerze mówiąc to tak za bardzo mnie to nie interesuje.
Ale dużo?
<laughs> Dużo.
<chuckles>
Na pewno więcej niż trzydzieści dwa diamenty, wiesz? Może na, na pewno tyle ci powiem.
A.
Napisał okej, baza i wasze zbroje za jednego shulkera?
No. Ej, patrz, ściągają już zbroję.
Ej, ściągają, rozbierają się!
Już ściągną spodnie. Tak, spodnie już ściągają.
O nie, faktycznie! Okej, to ja im dam, stary, ale za różowego shulkera. Ale za... <laughs> za różowego.
A ten jest lepszy czy gorszy?
No nie, no po prostu, stary, jest różowy. Ej, dobra, oddaję mi swoje zbroje, więc mam jedną żelazną, jeszcze ten diaksowy daje zbroję.
Aha, okej. <chuckles>
Ej, co jest? Przecież trzech typów oddaje mi swoje zbroje. Ej, Daniel, masz, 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 ubierz się jak człowiek. Trzymaj, trzymaj wdzianko.
O, dzięki, dzięki. Ej, teraz powinniśmy zrobić, no to dzięki, chłopaki. <chuckles>
No, trzymaj, trzymaj. No i mo- <laughs> moglibyśmy po prostu wyjść. Masz jeszcze jedną parę spodni?
Yy, mam. A bo ty teraz nie masz tego.
Dobra, to dawaj. Tak, no teraz ja nie mam spodni.
No.
Dobra, pyk, normalnie, jesteśmy ubrani. To dobra, daję im umowę, stary. Oświadczam, że zrzekam się praw do mojej bazy na rzecz admina Doknesa, jednocześnie opuszczam bazę z brakiem chęci powrotu. Proszę bardzo, proszę podpisać. Podpisać mi to.
Ej, jak tak na nich patrzę bez zbroi, to myślę sobie, że średnio chyba wyszli na tym dealu. <chuckles>
No, w sumie, wiesz co, oni bardzo średnio na tym wyszli. Oddali bazę. Co czemu? Co czemu? To umowa jest! Nie wiem, stary, oni chyba nie oglądali odcinków z tej serii, mam taką wrażenie. A wy pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, bo dziesięć tysięcy łapek w górę to od razu kolejny odcinek z tej serii. Podpisać? Tak. Najlepiej, żeby to podpisał właściciel, ale w sumie, czy mnie to interesuje, to to podpiszę nie za bardzo. Ważne, że będę miał, wiesz, dowód przed pią, jakby mnie chcieli zbanować za to. No on to podpisuje, ale coś długo mu to idzie, jak zwykle chyba nie ogarnia, wiesz, jak to się robi. Ja tu umiesz, że podpisać książkę w Minecrafcie?
Nie, ale nie muszę tego robić teraz.
No nie wiem, chyba że chcesz...
<chuckles>
Co? To nie jest... Podpisuję się, że zgadzam, lubię cię, Doknes. To nie jest podpisane.
<chuckles>
Ktoś inny może to podpisze, co?
<laughs>
Bo ja nie wiem, <laughs> stary. On tam... Nie, on mi znowu wrzuci książkę niepodpisaną. Czy oni wiedzą, jak podpisać książkę w Minecrafcie? Czemu on go uderzył?
Oj, chyba nie.
Oni się biją, stary. No dawaj, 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 gościu. Let's go! Czy coś. Nie, on stary też nie umie tego. Ale popatrz, Daniel, mamy dla ciebie nową zbroję dzisiaj i tą bazę też. Chcesz sobie ją wziąć?
O, no, dokładnie.
Tak?
Tak, zacznę sobie tu grać.
Za... <laughs> Wyrzuciło ją.
<chuckles>
Ej, dobra, cześć, zobaczmy. Oświadczam, zrzekam się praw do mojej bazy na rzecz admina Doknesa, jednocześnie bla, bla, bla. Dobra.
Myślę, że możemy to uznać.
Macie. Dobra, jeden z nich sobie wziął shulkera, a teraz Wychodzić z bazy. No, mów, mów, szybko, szybko, raz, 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 raz. Dobra, idą do wyjścia? Idą do wyjścia, czy, czy nie? No, chyba, chyba wychodzą. Aha, bo to jesteś ty tutaj diaksowy, okej. Tam jeden gościu, aby...
A i tu jest jeszcze drugie piętro? Tu jest jeszcze na górze.
Tak, tak, tak. Tak, wiem, byłem tam, no, ale tam nic w sumie nie ma za bardzo.
Aha, no. Aha.
Tam jest, nie, nie wiem, taka poczekalnia do ściągnięcia butów co najwyżej.
No. Aha, no, jest już wyjście.
Czy oni wyszli wszyscy? Oni we, ale oni we dwóch wyszli, a gdzie jest trzeci?
Tak, teraz wychodzą.
Ej, co tu jest na zewnątrz?
A nie trzeci?
Ej, co jest? To jest, ej, tu jest, popatrz!
Ej, mo...
Tu jest w ogóle ko kolejka, to nie są drzewa, to są bambusy.
Takie drzewa? <chuckles> Aha.
Bambusie. Dobra, a tu jest kolejka po moście, widzisz? Można sobie przejechać, jak się nie chce iść.
Ale funkcjonalna, taka na pięć metrów. <chuckles>
Ej, ona się tam odrodzi, nie odrodzi.
Bo łóżka nie będzie.
Bo ją wyrzuciło. O nie! Ale musimy wysadzić tą bazę.
Aha, i co teraz?
Mimo wszystko. Nie mamy zbytnio czasu. No więc jakby to ująć... Ok już idzie. O, jest!
A dobra, poszli, poszli.
Jest! Dobra, dobra.
Stary, zamykamy drzwi za nimi.
To nara. Tak, <laughs> dobra, to wysadzajcie.
<laughs>
To stary, dawaj, wchodzimy do bazy i teraz rozstawiamy wszędzie T N T, ale to wiesz, nie na wejściu, żebyśmy potem mieli jak wrócić.
Dobra. Tata od tyłu najlepiej, nie?
Ta, ja tutaj salę obrad, stary, już wiesz, przygotuję do wysadzenia. Tu jest portal Netheru.
Żeby już się nie naradzali.
No, <laughs> już się nie będą naradzać, na pewno nie w tym miejscu. Co zostawili w skrzynkach? W skrzynkach tutaj w sumie to chyba nic cennego, stary, nie zostawili.
Pewnie ogarnęli.
Co, myślisz, że już się wcześniej zebrali?
No, że wiedzieli, że mają zabrać pewnie wszystko.
No ale stary, ja im nie mówiłem w sumie wcześniej, że do nich przyjdziemy. Wiesz o co chodzi? My się tutaj pojawiliśmy na początku odcinka.
No.
Aha, dobra, tutaj już porobiłeś, dobra, to git, git, git.
Ta, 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 ta wszystko jest.
To teraz może...
Też tu porobili, nie?
Oj, bo ja tutaj <laughs> się zaklinowałem w tym T N T, no. Więc chyba możemy już, stary, to dobudowywać do wyjścia.
Dobra.
Dawaj, stary. Pyk, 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 pyk. Może ja tutaj, o, tutaj T N T postawię, żeby, wiesz, żeby to na pewno poszło do środka. I stary, ja mam pomysł, chodź, wiem jak to rozwiążemy.
Łańcuch. Dobra.
Weźmiemy sobie redstone.
Oni to wysadzą.
<laughs> Nie, my to...
Ej, co jeśli pociągniemy prąd i oni to tylko wysadzą? W sensie redstone.
Czekaj. Oj, co jest? Ej, tutaj, u, dobra, tu się coś zbagowało. Więc słuchaj, Daniel, tu jest dźwignia, proszę bardzo, pociągnij za dźwignię, no.
Zawsze chciałem to zrobić.
Okej, okej, dobra. G M trzy. A nie, nie można tak, dobra. I oglądamy, jak baza wybucha na żywo.
O.
Uuu. I czy wszystko pójdzie naraz?
Łańcuch.
No, wszystko, nic tutaj nie zostanie. O nie!
Oj, mocno. Co?
Przeżył jeden pokój, stary.
Który? A, ten!
No, ten tutaj, zapomnieliśmy o nim totalnie.
Widzę. O fuck, trzeba to nadrobić.
Ej, dobra, zostawmy, zostawmy, bo to jest... Nie, zostaw, tu jest rodzina krówek, stary, tak.
Myślisz?
Popatrz, mama, tata i dziecko, nie możemy ich wysadzić.
Dobra, stary. Ej no, dzieci nie.
No nie możemy. Dobra, więc słuchajcie, pierwsza baza kupiona. Lecimy do kolejnej. O ja, ale ta baza, ej, co jest?
A, o stary!
Ej, nie.
Te, te, to się do It's, stary? It's base?
Nie, stary, stary, znalazłem taką bazę, że normalnie mnie z kapci wystrzeliło.
No.
Co jest?
Ej.
Jaka ona jest ładna, jaka ona jest duża. Dobra, tepaj się do mnie.
Dobra.
Siema, ty, pięć trzy jeden cztery pięć. Taki manik gościu.
Ej, ale fajne, no.
Chcecie może sprzedać bazę? Mam nadzieję, że ta baza będzie na sprzedaż, bo tutaj wygląda, jakby dużo osób. Jasne! Okej, to się rozejrzymy tutaj. Chodź, stary, tutaj popatrz, tu jest, patrz, akwarium, stary.
Idę.
Widzisz? Znaczy akwarium.
Ej, myślałem, że to krokodyle, stary.
Nie, <laughs> krokodyle w Minecrafcie, weź ty się tam. Dobra, sprawdzamy pokoje. Tu jest przepalarnia. Ej, naprawdę fajnie tu jest. Popatrz na ten sufit, stary, ten poziom detali w ogóle w tej bazie. To wykończenie grzybiaste, to jest mega, naprawdę mega oryginalne.
No. Tak, ten muchomor.
I ej, tu jest magazyn, ale zarąbisty magazyn.
Gdzie?
Ja! Tutaj, o, cofnij się, cofnij się. Ej, cała ta baza, co jest?
A, no.
Jaka ona jest wyczesana. Tu jest sypialnia. Ej, tu jest naprawdę...
Są ryby jeszcze?
Musisz na shifcie. Tu jest największa dbałość o szczegóły, jaką widziałem chyba dotychczas na Minecraft Extreme. A tu?
Ej, ale fajne te ryby w ogóle, nie? Takie akwaria.
<gasps> Co jest? Chodź tutaj dalej, stary. Chodź tu dalej, zobacz.
No właśnie.
Patrz, co tu jest.
O kurde, no.
Wow! Ale to jest kozackie, to jest do robienia potek.
Fajnie bardzo.
Ale jazda, dawaj dalej. A tu to przejście, popatrz, to jest przejście pod wodą.
Jeszcze enchant. No.
Co jest?
Ej, ale patrz, jak to jest y, płytko w sumie od powierzchni, nie?
No jest płytko. A tutaj, tutaj są chyba właściciele bazy czy coś.
Ale fajnie bardzo.
Jakby wiesz co?
Tak.
Dla mnie tutaj najbardziej niepokojące jest jedno, że nie...
Czy on ma dostęp? No.
Że tutaj jakby są wypisani wszyscy z tej bazy, ale nie ma jego. Wiesz, o co chodzi?
No.
Nie ma tego gościa, ja się zastanawiam, że to jest na pewno jego baza.
No, no, no.
Chodź na dół. Tu mają...
Też mi się tak wydaje, stary.
Oni tu mają spawner pająków nawet!
O fuck.
O ja!
Ej, co jeśli, bo o, ich tam nie ma wszystkich, no nie, ich jest tylko dwóch, a więcej jest chyba tych właścicieli, nie?
A, ale to, wiesz, to nie wiem, a tu, ty, tu są villagerzy, gościu, co jest?
O kurde, jacyś królowie.
Ej, ej, naprawdę, goście, którzy tutaj mieszkają, to są królowie życia jak dla mnie.
<chuckles> Ej, widzisz to?
Co?
O fuck.
Co? Co? Co?
Ej, mocne, ale ładne.
Co? Ej, to jest za mocne. To jest za mocne, stary. Ale ta baza jest wyczesana. Co będzie tutaj meloniarnia, dobra.
Ej, patrzcie, jakie arbuzy, ale za fajne.
No w sumie to są melony czy arbuzy? Melony, melony chyba, nie wiem, nie wiem, melony, arbuzy.
A mela- <chuckles>
Po drugiej stronie trzcina, jakby nawet całkiem duże złoża. Idziemy dalej.
Ej, ładnie to wygląda.
Kantorek Doknesa? Wejście za opłatą, dobra, stary, tu jest kantorek Doknesa, wejście za opłatą, jaka, o, okej, dobra, stary, wchodzimy, o nie, o nie, stary.
Co? A jak tu się wchodzi?
Musisz stanąć po tym, o nie, o nie, ale to jest zło wcielone, stary.
O nie!
To jest zło wcielone, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd.
To jest...
W każdym pokoju, wiesz co? Ja nawet nie muszę kupować ich bazy, ja po prostu to wysadzę, stary. Wysadzam to po prostu tu i teraz.
O nie! O nie!
O tak!
<chuckles>
Nie, nie ma żadnych kantorków. Ojoj. Co robisz? Wysadzam to! Dobra, więc słuchaj, tam żółw był. O nie, o nie, czy ja żółwia zabiłem? Mam nadzieję, że nie.
O nie.
Ale wiem jedno, ta baza jest turbo oryginalna.
No.
Ej, proszę chłopaki, chcę kupić tą bazę na sto procent i jest kozacka, tak mega kozacka. Nawet nie wiem, czy się spodziewałem czegoś takiego na dzisiejszym odcinku, szczerze mówiąc.
No, jest bardzo fajne. I jeszcze kantorek.
Eee, wiesz co?
<chuckles>
Nie chcę kupić, chcę sprzedać.
<chuckles> To my chcemy Kupić.
Ale to ja chcę Kupić. Jakby, nie wiem, o co chodzi gościowi. No, nie wiem, a napisałeś, że chcesz sprzedać. Nie.
Nie, chcę kupić.
Napisałem, że chcę kupić.
Co za chłop.
Ja debil. <laughs> No możliwe.
O,
Dobra, nie będziemy nad tym tematem się rozwodzić. Chłopaki, ta baza jest epicka. Moja propozycja to elytra plus shulker plus dziesięć bloków diaksów. To jest, to jest, to jest, to jest moja propozycja.
o kurde, to już mocno.
Nie!
Nie!
Co? Co? Za mało?
Ale możliwe, że za mało w sumie.
Jest tu shulker. Oni mają shulkera, dlatego stary pogardzili shulkerem ode mnie?
O kurde. Aha.
Okej, stary, to mamy teraz nieciekawą sytuację.
O, co zrobić?
Sytuację... Budowaliśmy to tydzień, a sama baza ma z pięć dni.
Żeby ich zapytać, co chcą.
Aha, czy ona jest świeża nawet.
Ale czemu budowali ją tydzień, a baza ma pięć dni?
Jakby... Jest shulker, powtórzę, ale będzie drugi. Jakby co dwa to nie jeden, co nie? Tak się mówiło chyba, więc...
Tak.
A nas jest dwóch.
Dwa szalkery chcą.
Nie jednego.
Odbijają stawkę.
Dobra, to dwie elytry plus shulker plus dziesięć bloków diaksów. To jakby to jest w takim razie oferta na dwóch, bo widzę, że oni tutaj chyba obydwoje się poczuwają do tego, że to budowali.
Hmm.
Ale no, chłopaki, słuchajcie, no ta baza, jedna głowa smoka, nie da rady.
Jedna głowa smoka. To jest za dużo?
Jedna głowa smoka i tyle. Nic innego.
O kurde. Ej, czy pierwszy raz nie dobijemy deala?
Nie... Nie mogę dawać głów smoka. Mam zakaz od Pio. Tak naprawdę nie mam żadnego zakazu, ale widzowie się ostatnio rzucali, <laughs> że dałem głowy smoka, więc już nie będę dawał.
<laughs> A co to jest za O P, czy co?
No stary, głowa smoka jest generalnie, no nie, że jedna na serwerze, no ale mało ich jest.
Aha.
Chociaż to jajo smoka. A, nie, pomyliło mi się. To jaja nie mogłem. Ej, faktycznie, to jaja nie mogłem przecież, a nie głowy.
A, no.
Dobra, głowa za tą bazę.
To dwie głowy napisali.
Nie, dwie głowy nie, jedna.
<laughs> Za dużo, no.
On się teraz chyba musi porozglądać. Weź schowaj to T N T, bo zaraz nam tego nie sprzedadzą, Daniel.
Nie.
To głowa smoka za bazę. To jest naprawdę jedna z dziwniejszych cen, ale wiecie co? Widzowie, ja jestem w stanie im dać tą głowę smoka, bo no co jak co, ta baza robi wrażenie. A tu jest ten shulker. Nawet nie tyle swoją wielkością, co dbaniem o detale. Zobaczcie, ten sufit to nie jest tak, że ktoś po prostu zrobił sufit, tylko tutaj każdy blok jest przemyślany. Co tam jest? Block of Emerald. Ej, wy ty fy. Zobacz to, jak na jest w shulkerze jest ułożone, no.
O fuck, no. Co za chłopy, no.
Kozacko. No, o, jednego wywaliło. Wywaliło go. Widzę. To co z tą głową smoka? No zgadzamy się. Dobra, no to głowę smoka za, za bazę. Trzymaj głowę smoka. Trzymaj. I trzymaj to od razu, żeby podpisać. Oddaj. Nie, jednak oddaj. Oddaj jednak. Jednak nie podpisuj. Oddaj, dobra, bo ja sobie muszę to skopiować. Dobra, teraz trzymaj. Teraz podpisz. Ej, bo naprawdę, no w sumie ta baza jest taka, taka wykokszona, że trudno im cokolwiek tutaj innego zaoferować, taka prawda, bo no mając taką bazę, można powiedzieć śmiało, że się skończyło grę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, da dawaj to. Uwaga, zobaczmy. Oświadczam, że zrzekam się praw do mojej bazy na rzecz armii Doknesa, jednocześnie opuszczam bazę z brakiem chęci powrotu. Okej. Więc oto mamy y, podpisaną umowę, stary. Git, git, zbieraj się. Co on ma? Różdżkę teleportacji na spawn? To żegnam was.
Kurde, ale
Ok.
To ok, to nara.
Nie, ale wyjście będzie.
O nie, ej, co jest?
Jakiś mocny gość w ogóle, jakiś szef mafii takiej.
No, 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 no.
<laughs> Dobra, chyba możemy zacząć.
Dobra. Yy, to stary, słuchaj, co robimy z tą bazą?
No.
Bo słuchajcie widzowie, ta baza jest kozacka, więc ja wam powiem tak. Ja wam mogę, jeżeli chcecie przyjść sobie tą bazę zobaczyć, ja mogę wam ją udostępnić. Śmiało możecie przyjść na koordynaty jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia pięć i minus tysiąc sto jedenaście, jak widzicie.
Ej, może by dać kuboida na to?
Kuboida na to damy?
No, żeby to było takie muzeum, stary.
Jedy... Ale muzeum już jest na ekstremie, stary.
Ale wiesz, żeby ktoś sobie mógł zobaczyć tą bazę, bo tak to od razu ktoś ją rozwali, nie? I wszystko pozabiera stąd.
No stary, prawda jest taka, że no każdą bazę mogą rozwalić, więc tutaj są villagerzy. Ja wam powiem tak, zamieniamy tą bazę w miejsce wolne dla villagerów, co oznacza mniej więcej tyle, czekaj, tutaj trzeba to zamurować, co oznacza mniej więcej tyle, że villagerowie zostają wypuszczeni na wolność. Nawet i tutaj trochę więcej porobię. Od dzisiaj to jest podwodne miasto villagerów. A wy widzowie, tak jak powiedziałem, możecie sobie tutaj przyjść w każdej chwili i robić e, co chcecie, nie obchodzi mnie to za bardzo. Baza należy do was. Stary, następna baza jest taka wykokszona, że tutaj w ogóle są wycieraczki z emeraldów, rozumiesz to? Wycieraczki na buty z bloków emeraldów.
O kurde.
I patrz tutaj.
Ej, to jest... Popatrz!
To jest...
Widzisz to?
O, co jest, Daniel, jak się, jak się chłopak podjarał.
<laughs> Ej, to jest ogromne, stary.
Ojoj. To jest bardzo ogromne, no.
To jest ogromne.
To jest, to jest racja.
Jest kot jeszcze.
Słuchaj, ja bym tą bazę... Chodź.
Idę.
Gdzie? Dobra, idę tutaj za gościem, on mi pokazuje, to jest villager jakiś, okej.
Ej, ile tu jest emeraldowych bloków w ogóle, nie?
No, bo oni chyba tradują melony za emeraldy, mi się wydaje. To jest taka taktyka.
Aha, aha, no.
I tutaj mamy farmę, która w sumie jest ogromna farma melonów tam jest. Widziałem, no. Więc ta farma melonów, no, wystarczy jakby... Ej, tutaj co jest? To, co to jest? Kibel? Halo, przepraszam, o co chodzi? To wygląda... Tu miały być villagery. Aha, no w sumie tak, faktycznie tak wygląda. Co dalej? Stary, oni mają emeraldy nawet za... Popatrz, za portalem do Netheru. To są mega bogacze emeraldów.
Wow.
I co? I, i, i to tyle? A tu jest enchant jakiś, na ile ten enchant ma, jakby, zobaczmy. Enchant na trzydziesty level. Co? No w sumie dookoła. Zobacz skrzynki, zostawię ci zawartość. Skrzynki i zawartość, okej.
O kurde. Ej, jacyś bogacze, stary.
No!
Ciekawe, co chcą za to.
No! Powiem ci tak, powiem ci tak. Są na pewno bogatsze osoby na serwerze i to tak kilkukrotnie, ale oni mają e, jedną na pewno z największych farm melonów na serwerze. Widziałem podobne farmy, więc to nie jest coś nowego, ale faktycznie e, trzeba przyznać, że ta farma jest ogromna, więc...
No. Ciekawe, co będą chcieć za to.
E, no też mnie to zastanawia.
Ale poza tą farmą w sumie nic tu nie ma, nie?
E, dobra, moja oferta. Fajny skin Lucky Horse jeden dwa trzy. Przecież nie masz skina. <laughs> Słucham propozycji. Trzy razy trójząb. To jest moja propozycja. Trzy razy trójząb. Ale to właśnie nie wiem, czy to... I coś jeszcze do dorzuć może totem w tej bazie? To o, dwa trójzęby i jeden totem. Możemy tak zrobić.
O.
Ej, czy dzisiaj kupimy wszystkie bazy, jakie odwiedziliśmy na odcinku? Czy to, to jest chyba stary ewenement?
No. Ej, ale popatrz w sumie, że poza tą farmą nic tu nie ma, nie? W tej bazie.
Tak, nic nie ma, no, ale ta farma, stary, czas, jaki trzeba przeznaczyć na zbudowanie takiej farmy, to jest, no, jednak czas.
No.
<laughs> Wiesz, o co chodzi.
Mm.
Nie widziałem wiadomości. Dwa totemy, jeden trójząb. Okej, dwa totemy, jeden trójząb za tą bazę.
Jest, będzie git chyba, nie?
Będzie git, ale tylko ze względu na to, że tutaj są te melony, bo zrobimy naprawdę ogromny wybuch. To słuchaj, dam im książkę, macie e, książkę, proszę bardzo, do podpisania. Wszystkie jakby zagadnienia są w umowie. A ja, stary, wiem, co zrobimy. Zrobimy jedną komendę, którą podmienimy wszystkie te melony na T N T. I zrobimy ogromny wybuch.
Wiem, wiem jak. No.
No.
Ej, no mocne, mocne.
No, to będzie dobre. Dobra, on podpisuje tą książkę, daje mi. Sprawdźmy, czy na pewno. Czemu napisał na końcu J D? Ty, mam nadzieję, że nie O T D chodzi. Dobra, to dwa razy totem im dam i trident. Dobra, sorry, ściąłem się, bo nie wiedziałem jak ten. Raz, dwa i trzy. Więc proszę bardzo, zbierajcie się. Go, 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 go. Możemy zabrać potki tylko? No, potki ok. Potki mi nie są potrzebne. W sumie nic mi tutaj w tej bazie nie jest potrzebne poza chorą satysfakcją wysadzenia tej bazy. Dobra, to co? Oni już wychodzą do wyjścia? Tak, tak, panowie, już, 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 już. Już?
Ej, ale fajną pelerynę ma w ogóle, nie?
Który? Aha, no i właśnie, on ma taką pelerynkę.
Ten jeden, ten.
Ciekawe, skąd on ją ma? Przecież to ja nie mam Optifine'a chyba.
No.
Ja nie mam Optifine'a, no, więc on musi mieć skądś. A co nam zrobić, jeżeli zbierzemy całą bazę?
Powiedzieli, że skrzynki zostawiają.
Zginiecie razem z nią. Ej, oszukaliście mnie.
Zosta- Zabrali te skrzynki.
Zabraliście itemy ze skrzyń.
O nie.
O nie! Dobra, stary. To co innego, jak mnie oszukali, stary, bo oni coś tam pisali jeszcze więcej.
Wzięli niektóre rzeczy, no.
Eee, uciekają?
Uciekają.
O nie, dobra, replace melon na T N T.
<chuckles>
Dobra, stary, wysadzam to. Oni mnie oszukali, więc jak zginą, widzisz ich gdzieś tam?
Ta, ta, ta. Bo chyba już są na górze. Płyną do góry.
Nie, nie są na górze.
Gdzie są?
Nie są na górze.
Są nad bazą, są nad bazą.
Oj!
O fuck.
Co jest? Ej, a tutaj nad bazą jest jakaś inna baza, która jest przykrywką. Co?
No, a to nie jest jakaś taka, wiesz, kopalnia, czy coś?
Ej, ale tutaj, ale tutaj wybuchają te T N T. Wy, ty, fy. Ale się dzieje. Ale zrobiliśmy tutaj cave'a.
<unintelligible>
Ojojojojoj.
Mocne, no.
Ojojojojoj. Dobra, więc w sumie wyszło na to, że baza... Hej, o nie. Itemy do skrzyni. Raz. Jak nie, to zrobię inaczej. Expand dziesięć U, dziesięć D, replace water na y, zero.
<chuckles>
Dobra. I teraz zrobimy y, stary po prostu patrz.
O nie.
Set T N T i zero. Dobra. I stary, robimy największą eksplozję w historii serwera.
O nie.
Uwaga, Pio, proszę nie banuj mnie za to. Let's go! Au! Czy coś.
<chuckles> O nie.
Oj. Oj, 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 teraz to się podzieje.
O nie, o nie.
Teraz to się grubo podzieje. Jestem stary w środku tego, gdzie jestem ciekaw, jak długo to będzie wybuchać i czy to ich dosięgnie.
Oj.
Gdzie oni są?
No, ale oni chyba mają takie zbroje, że...
Nir... A, nie wiem, czy stary... Zaraz, gdzie, gdzie oni są? T P, It's, It's B W. Gdzie on? On ucieka na górę? Nie, oni uciekają, a on tutaj do villagera jakiegoś poszedł, okej. A nad nim jest stary T N T.
Chłop naprawdę igra z ogniem. I czy to T N T jest w stanie mu z- zaszkodzić jakkolwiek, jeżeli on jest tam? Nie wiem. Ale wiem jedno, że to będzie naprawdę teraz długo wybuchać. Wow, co tu się dzieje? Czekajcie, odpalę Vanisha. A, nawet nie za bardzo widać, jak to T N T wybucha, ale patrząc na objętość, ej, to już w sumie większość wybuchła. Albo po prostu...
Ale zacięło się część.
No nie, one się po prostu zacinają, one po prostu cały czas wybuchają.
Dopalam jeszcze. No.
Ujujuj. Ej, co tu jest? Tu jest monster spawner jakiś. Ej, co? Okej. No ta baza, stary, na pewno ma ciekawą przeszłość.
O kurde.
Tak bym to powiedział. Więc dobra, to sobie będzie wybuchać, a ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się już jutro. Więc trzymajcie się i cześć.